Radio RDN Małopolska. Setki informacji, relacje reporterskie z najważniejszych wydarzeń regionu, transmisje koncertów, kreacja największych kulturalnych wydarzeń w terenie naszego nadawania. Region jest nasz. RDN Małopolska 103,6 FM. Przez całą dobę na czasie.
RDN Małopolska. Yeah.
Radiowo-internetowe Studium Biblijne.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To kolejne nasze spotkanie w naszym studium internetowo-radiowym, a naszym gościem prowadzącym dzisiejszy wykład jest ksiądz profesor Antoni Żurek. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam wszystkich.
Bardzo mi miło, bo to jest też mój wykładowca sprzed lat. To on mnie wprowadzał też w tajniki ojców Kościoła, bo dzisiaj chcemy sięgać w naszym wykładzie do tego, jak Chrzest Święty, tajemnica tego sakramentu rozwijała się w Kościele starożytnym. Księże profesorze, jak to się rozwijało i co można by w tej przestrzeni naszym słuchaczom opowiedzieć?
No, zacznę od tego, że to jest temat bardzo rozległy i na pewno nie wyczerpiemy wszystkich spraw związanych właśnie z sakramentem chrztu w starożytności chrześcijańskiej. Pierwsza rzecz, no to samo pojęcie chrztu, więc od samego początku było czymś naturalnym, że chrzest, czyli szczególne obmycie, było warunkiem wejścia do kościoła, stania się, jak to mówiono też, chrześcijaninem. To się zaczęło, no to apostołowie zaczęli udzielać chrztu i to normalnie potem weszło do praktyki kościoła. Początkowo specjalnie się nad tym nie zastanawiano, nad tą samą że tajemnicą. No, święty Paweł tam to rozpracowuje, więc to się tę naukę powtarzano. W miarę upływu czasu rosły z jednej strony pewne wymagania związane z tym sakramentem, jak też, no, zwłaszcza jakieś zrozumienie, głębsze wnikanie w tajemnicę tego sakramentu. No, początkowo, bo musimy od tego zacząć, no, warunki udzielania chrztu były dosyć, powiedzmy, ograniczone, niewiele ich było. Pierwsi chrześcijanie to przede wszystkim Żydzi nawróceni, którzy przyjmowali wiarę w Jezusa Chrystusa, uznawali Go za swojego Zbawiciela i za obiecanego Mesjasza. Więc warunkiem udzielania chrztu To było to, by ten człowiek wyznał wiarę w Jezusa Chrystusa, w Jego bóstwo. Natomiast problem się zaczął większy, kiedy do kościoła zaczęli się zgłaszać ludzie spoza kręgu żydowskiego. Ich trzeba było zapoznać najpierw z prawdą o jednym Bogu, a więc przesłaniem zarówno Starego, jak i Nowego Testamentu, przedstawić warunki czy wymagania moralne, które są związane właśnie z przesłaniem ewangelicznym i dopiero po takim jakimś przygotowaniu można było komuś udzielić chrztu. I tu się powoli wypracowała taka jakaś już metoda udzielania chrztu. Ona znowu w miarę upływu czasu to się wzbogacała i jednocześnie też i potem samego przygotowania, bo zwłaszcza na przygotowanie zwracano szczególną uwagę.
Ksiądz profesor w swoim wykładzie podzielił to przygotowanie na przygotowanie dalsze, a potem bezpośrednio. W tym dalszym przygotowaniu, tak jak już ksiądz profesor zaczął mówić, chodziło o to wprowadzenie poganina, który nie znał wiary chrześcijańskiej, do w ogóle życia moralnego i tam rzeczywiście te wymagania były takie radykalne w pierwotnym Kościele.
To trzeba uściślić. Mówimy najpierw o chrzcie dorosłych, bo w większości chrztu udzielano ludziom dorosłym i od nich, przed nimi stawiano wymagania. No, wymagania były rzeczywiście duże. Zresztą to już w listach świętego Pawła, święty Paweł podkreśla, że mamy się tak zachowywać, żeby nawet nie dawać zgorszenia, żeby się poganie z nas nie śmiali. Nie śmiali z Jezusa Chrystusa. I teraz chrześcijanie po prostu wymagania stawiali takie, które były w Ewangelii. Tylko człowiek, który przychodził, musiał dać świadectwo, że jest w stanie tym wymaganiom sprostać. Więc dlatego był ten okres przygotowania, czy pewnego nawet pewnej próby. No bo od czego się zaczynało? No jeżeli poganin, bo taka tutaj była procedura, chciał przyjść do kościoła, zostać chrześcijaninem, no to musiał najpierw znaleźć sobie ludzi wśród chrześcijan, którzy potwierdzili jego jakąś tutaj gotowość, prawdziwe tutaj już spełnianie warunków do tego, żeby był chrześcijaninem. I dopiero z nimi szedł do przełożonego kościoła. Przełożony to był, w dzisiejszym znaczeniu to był biskup, bo na czele każdej wspólnoty stał właśnie przełożony w randze biskupa, jakbyśmy to dzisiaj określili. I tam przeprowadzano szczegółowy najpierw egzamin. Najpierw był egzamin dotyczący samego kandydata, kim on jest.
Więc aby w ogóle rozpocząć jakiekolwiek rozmowy na ten temat, to musiał ten kandydat wykazać się najpierw dobrą opinią w swoim środowisku. To nie było tak, że chrześcijanie przyjmowali każdego, kto przychodzi. Właśnie on musiał cieszyć się dobrą opinią w swoim środowisku. Musiał być człowiekiem, jak byśmy powiedzieli, uczciwym. A więc wśród pogan. Oczywiście, że tam wymagania moralne wśród pogan były inne i na to zwracano uwagę, ale nie mógł być człowiekiem, który przez nawet środowisko pogańskie był jakoś źle traktowany, niedobrze odbierany ze względu na swoje pochodzenie czy na swoje zachowanie. Więc on musiał to najpierw wykazać, potem musiał przedstawić swój stan, powiedzmy, socjalny, kim jest, no i przede wszystkim też wykazać się motywacją. Więc sprawdzano, jaką motywację ma, żeby przychodził, z jakich motywów. W pierwszym okresie, mówimy tu tak powiedzmy drugi, trzeci wiek, bo o tym mówimy, no ta motywacja zazwyczaj była, można powiedzieć, taka, no rzeczywiście przemawiająca, bo tam nikt nie szedł ze względów koniunkturalnych, w czasach, kiedy Kościół był prześladowany, więc żeby zostać chrześcijaninem, no to nie chodziło się po jakieś korzyści, tylko po to rzeczywiście, żeby uzyskać zbawienie, czy się było przekonanym, że to jest droga do zbawienia. Natomiast w późniejszym okresie, w IV wieku, kiedy sytuacja Kościoła się zmieniła, czasem ta motywacja mogła być inna, bo wtedy nawet dobrze było być chrześcijaninem, to było dobrze widziane. Więc byli tacy, którzy zgłaszali się, no, bo chcieli właśnie mieć, powiedzmy chociażby tam jakąś otwartą ścieżkę do kariery, nawet politycznej. Bo cesarz był chrześcijanin, tak mówiąc w uproszczeniu, i na tych, którzy byli chrześcijaninem, lepiej patrzył. No więc tu trzeba było tę motywację zweryfikować, przeegzaminować.
Taki przyjęty, przeegzaminowany kandydat nazywał się katechumenem już, czy
Tak, z tym, że jeszcze tutaj jeszcze jest druga rzecz, znaczy jeszcze tu jest ważniejsza, chciałbym zwrócić uwagę, bo wtedy biskup przedstawiał temu kandydatowi warunki. I było na przykład kwestia zawodu. Musiał się zapoznać, że chcąc być chrześcijaninem, nie wolno mu wypełniać, pracować w pewnych zawodach. I on też musiał na to zgodzić. Musiał przyjąć pewne zobowiązania moralne. I wtedy, jeżeli to wszystko się dobrze skończyło, biskup, tam był taki znak, mały obrzęd, biskup znaczył tego katechumena znakiem krzyża. To było, dla nas to jest mało znaczący znak krzyża, ale w tamtych czasach znak krzyża uczynić na kimś to było bardzo znaczące. I od tej chwili to był katechumen. Tak przyjęto tak nazywać, nawet nie wiadomo skąd się to wzięła ta nazwa, ale to ona się pojawia już tam w III wieku, to już jest powszechna. To był katechumen.
I ten katechumen teraz miał czas na pełniejsze przygotowanie się. Zobowiązań nie miał dużo. No miał po prostu przyglądać się, jak wygląda życie chrześcijańskie. Był już wprowadzony w środowisko chrześcijańskie. No musiał spróbować, no, czy jest zdolny do przestrzegania tych pewnych wymagań moralnych, ale także ascetycznych, a więc kwestia postu, kwestia jakichś umartwień. Miał też pewne prawa. No, takim najbardziej znaczącym prawem to było to, że katechumen mógł przyjść na, gdzie byśmy nazwali mszę świętą, wtedy to było sprawowanie Eucharystii, i pozostawać w kościele do zakończenia kazania. Po kazaniu, było to czy to homilii, opuszczał zgromadzenie, bo nie mógł uczestniczyć w Eucharystii. A więc katechumen przez uczestnictwo w tych kazaniach zapoznawał się z doktryną. Czas taki był określony przez Kościół, to był 3 lata. Z tym, że ten okres można było skrócić, to zależało od biskupa, no czasem jakieś szczególne okoliczności, ale można też było wydłużyć. Więc mógł sam kandydat po 3 latach jeszcze nie zgłaszać się do dalszego przygotowania i to się mógł przedłużać, tu nie było żadnych konsekwencji.
Pewnie stąd katechumeni byli też nazywani słuchającymi, bo oni słuchali.
Tak, to było audientes, to zwłaszcza w Kościele Zachodnim, to byli ci właśnie, którzy słuchali. Oni mogli słuchać. No to była taka ciekawa rzecz, bo oni na przykład, ponieważ oni byli obecni w Kościele, były tematy niektóre, których nie wolno było poruszać w obecności katechumenów. Takim tematem na przykład była kwestia tajemnicy Eucharystii. I tak jak czasem homileta dochodził do takiego tematu, na przykład mówił o rozmnożeniu chleba albo ustanowieniu Eucharystii, to mówi, mógłbym wam więcej powiedzieć, ale są wśród nas katechumeni i nie mogę tego tutaj tematu rozwijać. A więc to był taki zastrzeżony temat, to jednocześnie dla katechumena to było też tajemnica, a z drugiej strony taka zachęta, bo on mówił, jak się chcecie katechumeni dowiedzieć więcej, no to się pospieszcie z przygotowaniem i jako już chrześcijanie będziecie mogli to więcej wiedzieć.
Jakaś tajemnica, prawda? Do tego tekstu można sięgać oczywiście na naszych stronach. Tam możemy więcej przeczytać też o tych zawodach, które były zakazane, bo ksiądz profesor w swoim wykładzie opisuje, dlaczego, wyjaśnia.
Tak.
My tutaj nie mamy czasu na to, żeby to może szerzej rozwinąć, ale w tekście warto sobie to doczytać, bo jest to rzeczywiście bardzo ciekawe. My wrócimy do naszej rozmowy po przerwie muzycznej.
Wierzymy w Boga Ojca, który stworzył cały świat, i Chrystusa Jego Syna, co z dziewicy zrodził się. My wierzymy mocy krzyża, na nim umarł za nasz grzech, lecz zmartwychwstał dnia trzeciego, po prawicy Ojca jest. Jezus, świata Pan, świata Pan, Jezus, świata Pan, świata Pan, Jezus, świata Pan, świata Pan, Jezus, świata Pan, świata Pan. On Świętego Ducha zesłał, potwierdzając słowo swe, i napełnił cały Kościół, aby głosił cuda te. Przyjdzie kiedyś pełen chwały, by osądzić cały świat. Przed nim ugną się kolana, każdy język wyzna to. Jezus, świata Pan, świata Pan, Jezus, świata Pan, świata Pan, Jezus, świata Pan, świata Pan, Jezus, świata Pan, świata Pan. Najwyższe imię, najwyższe imię, najwyższe imię, najwyższe imię.
Najwyższe imię, najwyższe imię.
Jesteśmy po muzycznej przerwie. Naszym gościem dzisiaj i prowadzącym ten wykład jest ksiądz profesor Antoni Żurek. Mówimy o chrzcie w Kościele u ojców Kościoła, w Kościele pierwszych chrześcijan w IV wieku, III, II. W tym momencie chciałbym, by ksiądz profesor nam przybliżył to bezpośrednie przygotowanie, które zaczynało się w okresie Wielkiego Postu i było wyjątkowym wydarzeniem w życiu Kościoła każdego roku.
To było rzeczywiście wyjątkowe, bo tak się wytworzyła tradycja, praktyka, że chrztu udzielano w zasadzie raz w roku. To była Wielka Sobota. Były wyjątkowe tylko okoliczności, kiedy można było kiedy indziej. I do tego się właśnie przygotowywano przez okres Wielkiego Postu. No to była już opracowana taka specjalna już strategia. Zaraz po świętach Bożego Narodzenia, zwykle w Objawienie Pańskie, biskup ogłaszał: otwieramy listę chętnych do zapisywania się na tych, którzy chcą przyjąć chrzest w tym roku. I trwał ten okres zapisów. Wtedy weryfikowano też, czy ten katechumen, bo to przychodzili właśnie ci katechumeni, którzy spełniali i te warunki, które były od nich wymagane. A w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu formalnie rozpoczynało się już przygotowanie. Odczytywano listę tych, którzy są gotowi do przyjęcia chrztu i oni byli teraz zobowiązani do uczestnictwa w przygotowaniach. Na czym przygotowanie polegało? Ono miało dwutorowe niejako tutaj postać. Jedno to było przygotowanie intelektualne. Oni musieli się zapoznać z prawdami wiary, więc chodzili na katechezy, na specjalne nauki, które tutaj głoszono. To każdy biskup miał swój tryb tutaj głoszenia tych kazań i tam różne tematyki sobie wybierano. Natomiast drugi taki, powiedzmy, element tego przygotowania było przygotowanie moralne. W życiu tym prywatnym katechumen był zobowiązany do pewnych praktyk postnych. No tutaj dla nas to taką wspomnę, może to troszkę śmieszne, na przykład nie wolno mu było chodzić do łaźni. To były wspólne łaźnie wtedy i łaźnia to była nie tylko kwestia obmycia się higieny, ale także towarzyskiego spotkania.
Higieny.
Więc przez Wielki Post z tego nie korzystał katechumen. Miał też inne tam, powiedzmy jeszcze chociażby w życiu małżeńskim było tak z góry takie pewne ograniczenia. To już była jego prywatna sprawa sumienia. Natomiast w kościele, przychodząc na nabożeństwa, odbywały się specjalne praktyki. To były chociażby egzorcyzmy, które odprawiano nad tymi tutaj kandydatami. To były specjalne modlitwy, których celem było uwolnienie od złego ducha. To było trochę symboliczne, więc ci kandydaci byli przedstawiani, stawiali w takiej pozycji niewolników.
żeby uświadomić sobie, że są w niewoli szatana. I teraz nastąpiły modlitwy specjalne, obrzędy typu nakładania rąk, tchnienia tam, które nad każdym wymawiano, czy jakichś tych odpowiednich formuł, które były prośbą skierowaną do Boga o uwolnienie z władzy szatana. I to było przez jakiś tam czas, to trwało, co jakiś tam w jednych kościołach to było częściej, w innych rzadziej. W zależności też było od ilości kandydatów, bo jak było kandydatów kilku, to było łatwiej przeprowadzić. No jak było czasami w wielkich tutaj wspólnotach duży tłum kandydatów, no to wtedy oni już inaczej musieli to mieć rozłożone te ćwiczenia. I to była taka większa część Wielkiego Postu. I potem przed Wielkim Tygodniem, tu było znowu, w zależności 2 tygodnie, 10 dni, to było, następowało coś takiego, było taki specjalny obrzęd traditio symboli. Biskup ogłaszał, przedstawiał kandydatom wyznanie wiary, dzisiejsze credo. To jest takie dla nas zupełnie dzisiaj niezrozumiała praktyka. Mianowicie biskup ogłaszał credo, oni ci mieli go zapamiętać, kandydaci. Nie wolno im było tego zapisywać, nie wolno im było na ten temat rozmawiać, bo credo to najważniejsze prawdy wiary, w które ma uwierzyć. Ze względów technicznych dziś dla nas byłoby dziwne, no jak po jednym akurat biskup recytuje credo i co można zapamiętać. No musimy wiedzieć, że w starożytności oni byli przyzwyczajeni. Oni się w szkołach uczyli. Szkoła polegała na uczeniu na pamięć. Nauczyciel coś recytował, uczniowie powtarzali i oni rzeczywiście potrafili zapamiętać długie teksty czasem nawet.
Dzisiaj mają tę zdolność dzieci czasami jeszcze, dopóki się ich świat nie zepsuje.
<laughs> No, być może, ale to dla nas już byłoby zupełnie.
Tak.
I więc to było takie traditio symboli, a potem w następnych katechezach biskup przedstawiał poszczególne prawdy wiary i szczegółowo je wyjaśniał. No to, że nie wolno było kandydatowi na ten temat rozmawiać, to my nazywamy to taką tą praktykę dyscyplina arcani, a więc zobowiązany do tajemnicy. To zobowiązanie, no, ono było też względami praktycznymi uwarunkowane. Mianowicie chodziło o to, żeby chrześcijanin, który dopiero wchodzi w te wszystkie swoje arkana teologiczne, nie wchodził w jakieś dyskusje chociażby z sąsiadami, poganami, bo nie zawsze potrafił potem był swoją te prawdy wiary umotywować, więc on się miał ich nauczyć, a potem jak dopiero się zapoznał, to mógł dopiero z nimi postępować. I teraz po jakimś tam czasie, tygodniu, kilku dniach, było tak zwane reditio symboli, czyli ten właśnie kandydat musiał wyrecytować przed biskupem, czasem przed całym zgromadzeniem, credo, czyli to wyznanie wiary.
Jeszcze raz do tego wracano właśnie już przed samym chrztem. Właśnie też były tam pytania o to, czy wierzysz, właśnie tam było credo podawane.
I sam chrzest już, bo wtedy przychodziła już Wielka Sobota i sam obrzęd Chrztu Świętego.
Tak. Tak, teraz chrzest był rzeczywiście wielką uroczystością. Początkowo chrztu udzielano tam, gdzie była bieżąca woda. A więc w rzekach, najczęściej przy jakichś wodospadach, żeby była spadająca woda. Ale od chwili, kiedy chrześcijanie mieli już swoje świątynie, budowano specjalny tutaj budynek, baptysterium, a więc budynek, gdzie tylko udzielano chrztu. Najważniejszym elementem takiego baptysterium był basen chrzcielny, czyli duży jakiś zbiornik z wodą. No, to w zależności od baptysterium, to czasem było kilka metrów długości, szerokości. Basen, w którym każdy właśnie ten, który przychodził do chrztu, był zanurzany, względnie był tam akurat obmywany i biskup powtarzał na nim formułę chrztu, ja ciebie chrzczę. No i otrzymał w ten sposób, otrzymywał chrzest. Z takim jakimś wyraźnym znakiem chrztu to był taki znak, no to były białe szaty, które otrzymywali, albo lśniące szaty, które otrzymywali ci nowo ochrzczeni. No i w których przynajmniej przez tydzień chodzili. Tu chrzest, no to było dopracowane szczegółowo, bo tam musimy sobie uświadomić, no, przyjmują chrzest wszyscy, kobiety, dzieci także, które już potrafiły od same odpowiadać, mężczyźni. To odbywało się w określonym porządku, no bo do chrztu trzeba było się rozebrać, bo to było zanurzenie, zmienić szaty. A więc to tam był duży także krąg ludzi, którzy pomagali. To byli diakoni, w przypadku kobiet były diakonise lub takie kobiety, no, które tam były tu zaangażowane jako do pomocy. No oczywiście prezbiterzy, którzy pomagali także przy namaszczaniu, bo tam jeszcze były z tym związane namaszczenia. Takim ciekawym namaszczeniu było to, że w większości kościołów całego człowieka namaszczano poświęconą oliwą, bo to właśnie był znak tego nowego człowieczeństwa. Namaszczano wcześniej zawodników do walki, sportowców. Tu chrześcijanina namaszczano, żeby był gotowy do walki ze złym duchem. No i oczywiście przy chrzcie, no to przed chrztem, tak jak i dzisiaj, powtarzano te formuły chrzcielne, wyrzeczenie się zła. To była bardzo ważna rzecz, bo potem na to się powoływano. Jak ktoś tam źle postępował, to ty przecież składałeś wyznanie wiary, wyrzekałeś się zła. Do tego się odwoływano w późniejszym życiu.
W niektórych miejscach, gdzie to było możliwe, te baptysteria były tak skonstruowane, że człowiek przechodził z zachodu na wschód, szczególnie
Więc jak były większe, tak były też ukierunkowane kościoły.
usytuowane kościoły.
I właśnie, i to było tak, że symbolem wschód to był właśnie symbol Chrystusa, zachód to był symbol diabła. I teraz właśnie człowiek przechodził właśnie od diabła, szedł ku wschodowi, więc to było taki, miał także wyraz symboliczny ten cały ten obrzęd.
Mhm. A przechodząc przez basen, jeśli to było też możliwe, to było też nawiązanie do pierwszego obrazu przejścia przez Morze Czerwone, prawda?
Tak. A tak, bo teraz no tu musimy się wchodzić w sakrament, teologię sakramentu chrztu, no bo tam się odwoływano. No, pierwszym takim najważniejszym tym znakiem sakramentu chrztu, zapowiedzią, to było właśnie przejście przez Morze Czerwone. Izraelici, którzy przeszli, stali się innym narodem. I to było potem też bardzo podkreślane, że właśnie każdy człowiek przechodząc przez chrzest, przechodzi właśnie jakby przez to Morze Czerwone.
Ten basen w Mediolanie i Ambroży, on miał 5 metrów długości gdzieś mniej więcej.
Tak. O, to tak, tak. I oni zresztą tam symbolicznie one były budowane, powiedzmy ośmiokąt, bo tam to była liczba doskonała, więc to, tam to wchodzi wiele elementów.
To były takie małe.
Potem baptysteria były wspaniałe, ale też czas wyposażone w tym sensie, że mozaiki, bo one piękniej wyglądały niż kościoły.
Oczywiście proszę się odnieść do tego tekstu, którym ksiądz profesor to bardzo szczegółowo opisuje, jak ten obrzęd chrztu wyglądał, a ja zapytam się jeszcze o zwyczaje, które były związane z udzielaniem chrztu świętego.
Powiedzmy, sama obrzęd chrztu to był wszędzie jednakowo. Natomiast do tego dochodziły takie elementy, które mogły być w niektórych kościołach, w innych nie było. Na przykład w niektórych kościołach podawano nowo ochrzczonym miód. To był tak znak, no tak właśnie, że się wchodzi do ziemi obiecanej, bo to było miodem płynąca.
Miodem, mlekiem płynące.
I w innych, no w Mediolanie był taki zwyczaj, że tym nowo ochrzczonym biskup obmywał nogi. To była taka tradycja, którą <laughs> potem dosyć mocno inne kościoły nawet zwalczały, ale w Mediolanie na przykład biskup Ambroży broni tego zwyczaju. Wy macie tam ten zwyczaj kiedy w inne dni, ale my tym nowo ochrzczonym właśnie ten znak, że oni są czymś. W niektórych kościołach, to mamy na przykład w Afryce u Augustyna, był taki zwyczaj, że ten nowo ochrzczony otrzymywał, czy ubierał też i buty takie specjalne, żeby nie dotykać bosą stopą ziemi. I na przykład przez znowu, jak chodził w tunice, w białej szacie, to też w tych butach, no bo był nowym stworzeniem i żeby nie dotykać ziemi, więc miał też, że to o to dbano. Więc to były takie zwyczaje, które tutaj już nie były obowiązujące, ale były wymowne w różnych tutaj kościołach.
O innych zwyczajach ksiądz profesor pisze w swoim wykładzie, a ja zapytam jeszcze na koniec o jedną rzecz. O chrzestnych, o świadków, bo też te kwestie ksiądz profesor porusza i chciałbym, żeby to wybrzmiało.
No więc zaczęło się od tego, że jak wspomniałem, zgłaszając się poganin do chrztu, miał obowiązek przyprowadzić chrześcijan, którzy za nim zaświadczyli, że się nadaje. I to byli świadkowie. I na nich potem spoczywał obowiązek też pomagania mu w życiu, w tym sensie, żeby w zachowaniu tych chrześcijańskich, powiedzmy, norm, a jednocześnie oni potem odpowiadali przed Kościołem, czy ten katechumen rzeczywiście się z tego wywiązał. Od tego się zaczęło.
Później to się wykształciło, że chrzestnymi także bywali, trzeba było być wobec dzieci. Bo jeżeli dzieci przynoszono do chrztu, czy tam przyprowadzano, one nie mogły za siebie odpowiadać, więc odpowiadali za nie ci właśnie chrześcijanie. Nie było nigdzie powiedziane, ilu ich ma być. No, jest powiedziane zawsze w liczbie mnogiej, no więc domyślamy się, że przynajmniej dwóch, ale...
Ale z pewnością w pierwszym kościele chodziło o przygotowanie duchowe, a nie o wsparcie materialne.
A nie, to ci nie zaciągali żadnych zobowiązań materialnych wobec tych dzieci i wobec swoich.
Wbrew temu, co się dzisiaj dzieje w naszym kościele. I księże profesorze, na koniec pytanie. Pozwoli ksiądz profesor, że dzisiaj to pytanie zadam ja. Oczywiście to jest pytanie księdza profesora. Jak nazywano kandydata do chrztu? Jakim określano go słowem? To jest pytanie dzisiejszego wykładu. Bardzo dziękuję naszym wykładowcom i gospodarzem tak naprawdę dzisiejszego spotkania był ksiądz profesor Antoni Żulek. Bardzo mu dziękuję. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo wszystkim.
Radiowo-internetowe Studium Biblijne.